Ministerstwo Edukacji Narodowej chce wprowadzić obowiązkowe nauczanie języka obcego w przedszkolach. Projekt został skierowany do uzgodnień międzyresortowych i konsultacji społecznych. Dotychczas języków obcych przedszkolaki uczyły się w ramach zajęć dodatkowych.
To jest projekt, prawda? No jeżeli wejdzie w życie, z całą pewnością przyczyni się do lepszego, pełniejszego rozwoju naszych najmłodszych mieszkańców. Pozwoli, pozwoli im lepiej przygotować się do kształcenia na pierwszym etapie edukacyjnym, bo wiemy o tym, że od kilku lat język angielski jest na tym etapie, jak gdyby dzieci uczą się tego języka już od klasy pierwszej szkoły podstawowej, więc z całą pewnością to przygotowanie będzie lepsze i pełniejsze.
Obecnie obowiązkowa nauka języka obcego zaczyna się od pierwszej klasy podstawowej. W przedszkolach za nauczanie angielskiego czy niemieckiego do tej pory rodzice musieli płacić. Teraz te zajęcia będą bezpłatne. Pierwsze obowiązkowe lekcje dla przedszkolaków mają odbyć się już we wrześniu tego roku. Ministerstwo Edukacji Narodowej chce wprowadzić także w dwa tysiące piętnastym roku obowiązek nauki języka obcego dla pięciolatków, a w dwa tysiące siedemnastym roku dla młodszych dzieci. Wprowadzenie obowiązku nauczania języków obcych nie stanowi problemu dla ostrowieckich przedszkoli. W lokalnych placówkach zajęcia z angielskiego cieszą się dużą popularnością.
Natomiast jeżeli chodzi o zajęcia z języka angielskiego, one dotyczą wszystkich dzieci z całego przedszkola, które pozostają po godzinie trzynastej, czyli bez względu na to, czy dziecko ma trzy lata, czy pięć lat, całe przedszkole jest z nimi objęte. To, że cieszą się one naprawdę dużym zainteresowaniem wśród rodziców, to dla niejednych rodziców był to nawet powód do tego, żeby wydłużyć ten czas pobytu dziecka, no bo one tylko mogą wtedy skorzystać, bo to jest oferta dla dzieci, które są na wydłużonym pobycie.
Celem projektu jest zapoznanie maluchów z podstawowymi zwrotami w obcym języku. Dzięki tym zajęciom nauka języka obcego ma przychodzić dzieciom łatwiej w klasach początkowych szkoły podstawowej. Przedszkolaki języka angielskiego uczą się poprzez zabawę.
Śpiewamy bardzo dużo piosenek, dzieci bardzo ładnie uczą się piosenek. Wykorzystuję do nauki angielskiego również projektor właśnie, dużo zabaw ruchowych. Mamy w naszym przedszkolu wprowadzoną innowację, nauka przez zabawę, właśnie zabawy z językiem angielskim.
Wprowadzenie obowiązkowej nauki języka obcego do przedszkoli wiąże się także z doborem odpowiedniej kadry. Dyrektorzy placówek przedszkolnych przyznają, że znalezienie osoby porozumiewającej się po angielsku nie jest problemem. Kłopot w tym, że osoby te najczęściej nie mają przygotowania pedagogicznego, a tym samym nie wiedzą, jak pracować z dziećmi.